Hej, hej, dzień dobry, robaczki moje kochane. Witajcie w czwarteczek. Edzia jedzie do pracy, ale nie umiem znaleźć, gdzie to kuźwa jest, tej gumki na kamerę. Co ja to zrobiłam? <laughs> Czy ja jest ślepo? Czekajcie. Czy ja jest ślepo? A tu zleciała. Dobra, już mam. Ciemno jak w ciul. O, tutaj. Dzień doberek, witajcie moi drodzy. Jedziemy do pracy, słuchajcie. Wczoraj, wyobraźcie sobie, że jak jechałam do pracy, to już ściągali wszystkie ozdoby świąteczne, nie? I ja mówię, no fajnie. I po ptokach. <laughs> Fajnie. I po świętach. Święta, święta i po świętach. Wstałam dzisiaj jako tako, jak taki paw. No i mówię, dobra, trzeba jechać, nie? Nie ma to tamto. No i żech się wyrobiła i jadę.
Hallo ihr Lieben, was Workout?
Wir sind mitten im
No i co? I jestem nawet taka wyspana. E, poszłam spać po, o jedenastej, no. I już zasnęłam. Dzisiaj mam bluzkę w myszkę Miki. Nie widać, nie? Jestem za daleko. <laughs> No. To co, włączamy muzę i napierdalamy, nie?
Jestem na miejscu. U la la la. La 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 la. U u u la la la. La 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 la. U la la la. No. Torebunia, srunia. Ale wieje, powiem wam. Wieje jak skurczybyk. Wieje jak skurczybyk. Kluczyki małe, fajne, nowe kluczyki. Ech, wszyscy stoją, słuchajcie. Wszyscy stoją. O, jak wieje. Ja pierdziule. Dobry świecie. A już tu ludzie łażą, ty. Aha, bo to trochę, że źle zaparkowała. Czemu ty się świecisz zawsze? Bo to automatycz. No, jestem w pracy. Dzień dobry. Patrzcie, wszyscy są. Wszyscy stoją, wszystkie autka stoją. I ja ten, o, idzie ten, co sprzątnął, zaś będzie godał ze mną. Dobra, kochani, to widzimy się po robocie. Ja już jestem na miejscu. Idę pracować. Parkplac na razie pusty, nie ma klientów, tylko nasi pracownicy. Ale fajnie, śmiesznie. No, także tak, moi drodzy, idę, idę harować, idę zarabiać na jedzonko dla kotków, jak ja to zawsze mówię. No i na Shein. <laughs> Buziaczki, do później, papa. Skończyłam pracę. Poszłam połazić po sklepach. Nic tutaj takiego nie ma fajnego. Byłam w Teddy, byłam w Rossmann, byłam w Kiku, byłam w Pennym. Leje deszcz, wszyscy uciągnięci i nic mi się nie chce. Kupiłam w Teddym aniołka na grób. Takiego aniołeczka pięknego. Bo pojedziemy pewnie jutro na cmentarz. E, a w Rossmannie kupiłam sobie puder. Taki wzięłam tym razem. Tego koloru jeszcze nigdy nie miałam. Także zobaczymy. I wiecie, co znalazłam? Piękny, piękny cień do oczu. Patrzcie, jaki glica. I chcę, zaraz jak wrócę do domu, to sobie pomaluję oko nim. Będę świecić. I wzięłam, znalazłam lakiery do lamp, nie? Hybrydowe. Z tej marki Rivel. Neon i taki róż delikatny. Neon pomarańcz i taki róż delikatny właśnie. I mówię, a spróbuję jakie są. Może będą dobre. trzy czterdzieści kosztowały, to chyba ok. Co jeszcze wzięłam? Wzięłam podkład. Pytacie się mnie zawsze, jakiego ja używam podkładu. I zawsze używam tego.
Albo z Catrice, ale długo już z Catrice nie używam. Matko, chyba z pół roku. Tylko używam ten. Także dziewczyny, polecam. On jest tani, ale bardzo fajny i on ładnie kryje. Naprawdę, ja mam tylko jego na sobie. I wzięłam sobie jeszcze kredkę do oczu, do brwi. Nie umiem jej znaleźć. I wzięłam biały lakier, bo chyba dzisiaj sobie zrobię Frencha. Nie wiem, zobaczę, czy mi się zachce. Muszę naprawić tego paznokcia, bo on mi się zepsuł przy paletach wczoraj. I, dziś, i nie naprawiałam go wczoraj, bo wiedziałam, że jak dzisiaj pójdę do pracy i jakbym jakiegoś zgubiła, to zrobię więcej dwa. Ale się wszystkie <laughs> trzymają. E, tylko ten wczoraj mi pęknął, także go dzisiaj naprawię, jak zajadę do domku. I wzięłam co? A, i kredkę do brwi tą. Też z tego Rival właśnie. No, o. I co? I to tyle chyba. Co ja jeszcze wzięłam? Wzięłam kotkom karmę, wzięłam sałatę. Wzięłam kotom karmę, winogrono. Winogrono wzięłam. Dobra. Fajne takie chrupiące. I to tyle. Jedziemy do domu. Mm. Wiecie co? Um. Piosenka Dody, którą zaśpiewała ostatnio o tym dom nad wodą. Ona to tam grała na tym, nie? Mm, na organkach. Ała, bolą plecy. Ja pierdzielę te plecy, że mam dosyć tymi plecami. Ta piosenka Dody jest tak piękna, że ja już po prostu jestem, jestem po prostu zakochana w tej piosence. Na, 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 na. To.
A wczoraj miałam taki sen, że słychać
Słychać fale stąd.
stąd. W myślach już ładuję
Jestem w domu. Dzień dobry. Przed chwilką się widzieliśmy, ale tak, jestem w domu. I idę przerabiać dla was vloga. E, jednego. Włączyłam ogrzewanie. Grzejnik. O, choina jeszcze jest. Ostatni dzień dziś i jutro. W weekend już nie będzie choiny. Szkoda choiny, ale nie będzie choiny.
Dobra, włącz ma coś. Gdzie jest mój laptop? Ach, szajse! Laptop jest przecież u Gregora. <laughs> Jaka ja głupia. <laughs> A gdzie jest mój laptop? Ja mówię, ja chcę przerabiać vloga. Patrz, tak przerobię. No dobra. <laughs> To poczekamy do wieczora, no. W siedemnastej będzie. O, mamy dwunastą. Jeszcze pięć godzin. Wieczorkiem będę przerabiać vloga. Jutro też mogę przerabiać vlogi. A w sobotę pojedziemy jeszcze raz do niego i dodam. No i tak teraz będę robić. Jeździć do niego jak cep. Chociaż chcemy skoczyć do tego, tam miasta obok. A ja będę się pytała o alternatywę właśnie na przesyłanie vlogów, jakiegoś sticka z internetem czy coś takiego. Bo powiem wam, że już mnie to irytuje. E, chciałabym mieć tutaj ten internet, żeby... Mam internet, nie? Wszystko działa i tak dalej, ale jak przesyłam film, to tak się ładuje długo, że szok, bo mam za dużo, wiecie, megabajtów, czy jak to się tam nazywa. Czy tam te pliki są po prostu za duże. No i niestety, niestety, stety przesyła się za długo, no. A ja nie chcę, żeby mi się to tak długo przesyłało. Jestem niezadowolona. Niezadowolona jestem. Czekaj, to trzeba se nasmarować usteczka. Uwielbiam. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Mi się też kończy. Już końcóweczka. No. Tak, tak, tak. Dobra, kochani, kończę. Idę ten. Idę, załączam muzę. Trochę tutaj muszę poogarniać. Porobię, poleżę, poodpoczywam. Potem się odezwę. Jadę. Położyłam się trzy minuty, stwierdziłam, że jadę, bo napisała do mnie Ela, a ja jej napisałam, że dobra, to mogę wpaść na kawę, bo ona napisała, czy wpadnę. Mówię, no dobra. Także wstaję i jadę. Do później, pa pa. Hello, hello. Hello, hello. Ja w domu przyjechałam i wzięłam się za sprzątanie, pranie i tak dalej. Już mam wszystko ładnie, czyściutko porobione. Mamy dwadzieścia po czwartej. Jest wszystko idealnie, nawet świeczuńka mi się pali. No i będę właśnie sobie teraz układała na toaletce moje pierdy, pierdy. <coughs> Okej. Okay. No bo, bo muszę posprzątać i porobić sobie tutaj, bo mam nowe kosmetyki i chcę to wszystko tu powyrzucać, co jest puste i sobie jakieś miejsce porobić, słuchajcie. No. Co chciałam powiedzieć? Um... A cześć! A dzień dobry, pani Kle. Patrzcie, patrzcie. Cześć!
A miau, a miau. Dzień dobry, panience mój kochany. Ona cały czas pod stolikiem sobie. A Siwarek na łóżeczku wygodnie, proszę bardzo państwa, jak pięknie. No oczywiście. Choina się świeci, jest wszystko elegancko, tak? Jest jeszcze klimacik. Mały klimacik jest. Było pytanie, dlaczego nie trzymam choinki do drugiego lutego. Nigdy nie trzymałam. Powiem wam, że zawsze rozbierałam choinkę tego. Zawsze rozbierałam choinkę już po Sylwestrze, po świętach i tak dalej i jakoś tak, wiecie, było wtedy przestrzenniej. A że teraz w weekend mamy dużo czasu, to chcę też, żeby Gregor mi naprawił mój karnisz. Koleżanko, nie. Nie, koleżanko. Żeby mi naprawił karnisz i chcę zmienić też firanki, a że mamy wolne i mamy w planach tylko jechać do polskiego sklepu, na chwilę do mamy, to z rana to załatwimy, a później po południu będziemy tu grzebać i właśnie choinkę sprzątać i powieszę sobie nowe firanki, te ściągnę, bo chcę sobie po prostu, wiecie, odświeżyć, poprać, no i tak dalej. Dlatego teraz w weekend to zrobimy, wiecie? Najlepiej by było, najlepiej. No. Dobra, kochani, będę chyba kończyć tego vlogasa, bo przyjeżdża Gregor, dlatego będę się, słuchajcie, żegnała z wami. E, posprzątam sobie tu, poogarniam. O, moje oksy muszę założyć. Nie musi widzieć w oksach. E, no, aha, jeszcze biały lakier to wam mówiłam, nie? Bo chciałam sobie Frencha jebnąć. Jutro chyba. No i idę ten, posprzątać, porobić. O, widzicie, to są moje podkłady, te same. Tylko nie było w tym kolorze, wzięłam troszkę jaśniejszy. No i co, posprzątam, tu poogarniam, powyrzucam te śmieci, co mi niepotrzebne. Kurde, zapomniałam kupić płynu micelarnego. Ej, jutro koniecznie muszę zapisać sobie, patrzcie, już całą butelkę wykorzystałam. Muszę iść jutro. A byłam w Rossmann i widzicie taki mój łeb. Nie myślę, po prostu ja nie myślę, słuchajcie. Widać mnie? Ja, słuchajcie, nie myślę. Tego pudru też jestem ciekawa trochę, bo ja mam zawsze te, nie? O, ten. Nie? A teraz wzięłam z tą zieloną zakrętką. Nie wiem, jaka jest różnica. Tutaj pisze Flaw, Flawless Baking Powder, a tu jest Soft Illumination Loose Powder. Keine Ahnung. Ja się nie znam. Mój napisy pewno już ruszą. Także idę po prostu, słuchajcie, teraz tu se porobić, posprzątać. Um, no i tyle. A potem jak on przyjedzie, to na pewno będziemy grać w gry. Ostatnio graliśmy w Mario na takich autkach, nie? Jak się wkurzałam, jakbyś ta wy mnie widzieli, ej ludzie, to byś ta padli. Jak ja krzyczała, on się aż zdziwił. Ja mówię, ja, bo mnie zabijają! <laughs> I on, a on cichutko, nie? Bez żadnych emocji, spokojnie, a ja, ja kurwa, co na mnie jedziesz, co mnie zabijasz, tu wi... I Wikso, i matko, byś ta wy mnie widzieli, ej.
Jo, jak się odpaliłam na tej grze, to potem sobie pomyślałam, pewno Kozok teraz żałuje, że przywiózł te gry. <laughs> No jo, wiecie, ja jestem emocjonalny człowiek, nie? Ja jestem emocjonalny człowiek i ja robię, yy, wiecie, no ja emocji nie, ja nie chowam, ja wylewam z siebie wszystko, co mi siedzi, także no fajny, dobra, będzie dobry ten puder chyba. Zobaczymy, nie? Dobra, kochani, idę, idę ten, y, tu posprzątać i tak dalej. No i co? I widzimy się jutro w nowym vlogu. Jutro ogólnie mam spotkanie z Cindy, jutro Cindy do mnie przyjeżdża, cieszę się niezmiernie. A mi włosy urosły, co? To są już moje. To są moje. Yy, no, jutro Cindy przyjeżdża, posiedzimy, przyjeżdża do mnie, ja ją wezmę z pracy, przywiozę tu, yy, posiedzimy, zjemy śniadanko, potem ją odwiozę do domu i ten. No i tyle, a potem przyjedzie znów mój i będziemy weekend już potem spędzać y, pod siebie, także czy vlogować będę, nie wiem, raczej nie, ale dobra, zobaczymy, co tam ciekawego, chociaż może tak gdzieś ponagrywam coś, zobaczymy, jak to będzie, nie? Dobra, kochani, to dzięki za dzisiaj. E, dziękuję Wam za vloga, e, mam nadzieję, że Wam się podoba, że jesteście zadowoleni, że jest wszystko dobrze. Mam nadzieję, bo już niczego chyba doczepić nie można, nic nie gadam, nic nie pokazuję, jest wszystko ok. A i temperówkę sobie kupiłam dzisiaj, patrzcie, jaką ładną różową. No, śliczna jest. Także tak, moi drodzy, kochani. Widzimy się jutro. Buziaczki dla Was. Dzięki, że oglądacie, że jesteście, że czekacie. I do następnego. Pa, pa!